Cześć. Zajmiemy się dzisiaj przygotowaniem i zrobieniem blatu łazienkowego. Jest to blat zrobiony akurat z wiązu. Blat będzie zamontowany w łazience, gdzie będzie bardzo duża wilgotność, będzie to się woda lała, będzie na tym właśnie umywalka postawiona. Przed olejowaniem takiego blatu najpierw należy go przygotować. Przygotowujemy go za pomocą papieru ściernego. W pierwszym wariancie robimy to papierem sto dwadzieścia, czyli cały blat równomiernie przecieramy. Finalnie kończymy papierem P sto pięćdziesiąt. Czyli zaczynamy robić. Przecieramy go wzdłuż słojów, po całości krawędzie. Po wyszlifowaniu takiego blatu musimy go odpylić. I cały ten blat odpylamy, czyli ściągamy cały ten pył. Tak jak wspomniałem, ten blat będzie do łazienki, więc wcześniej przygotowałem go, zagruntowałem go protektorem do drewna. Jest to preparat silnie hydrofobowy, aby odpychał nam całą wilgoć, która będzie na tym blacie się znajdowała. Każdy w domu ma małe dzieci, więc będzie on bardzo często zachlapany, będzie bardzo dużo wilgoci, żeby nie wnikała, nie wnikała na ta woda, nie powstawały żadne plamy po butwieniu. Robimy tym gruntem. Po zrobieniu musimy odczekać dwadzieścia cztery godziny, aż on dobrze wyschnie. Po wyschnięciu zabieramy się z powrotem. Bierzemy, powstaną takie drobne włoski. Bierzemy znowu papier sto pięćdziesiąt, z wierzchu ścinamy te wszystkie włoski. Ja już to wcześniej właśnie zrobiłem. I zabieramy się do finalnej pracy. Bierzemy kuwetkę, wałek. Bardzo ważny. Wałek jest z mikrofibry, cięty na cztery i pół milimetra, przygotowany specjalnie pod, e, nasze produkty. Rączka. Zakładamy wałek. Dzisiaj będziemy wykorzystywać Top-Olej do blatów kuchennych. Wspomnę jeszcze tak, jeżeli robimy w domu, e, blaty kuchni, robimy stoły, stoliki, parapety, takie rzeczy, nie używamy tego gruntu, protektora, gdyż on jest niepotrzebny. Tam nie mamy takiej wysokiej wilgotności, dużej ilości wody, jak to jest w łazience. Preparat ten Mm. Jest zamknięty, dodatkowo ma specjalną zawleczkę, żeby nam się nic nie wylało. Wydajność produktu dwadzieścia cztery metry kwadratowe z litra. Tu akurat mamy opakowanie półlitrowe, więc wychodzi nam dwanaście metrów kwadratowych z litra przy jednej warstwie. Nakładamy dwie warstwy, czyli finalnie z takiego opakowania zrobimy sześć metrów kwadratowych. Bardzo ważne jest to, że produkt ten ma mm, atest bezpieczeństwa właśnie truskawki, czyli na stały kontakt z żywnością. Czyli możemy po zrobieniu takiego blatu nawet, czy to będzie w łazience, w kuchni, czy to będzie stół, możemy położyć na tym żywność, może ona mieć cały czas kontakt, nic się nie stanie. Więc bierzemy się do pracy. Mieszamy preparat w opakowaniu, otwieramy i wylewamy go do kuwetki. Bardzo obficie nasączamy wałek, żeby wałek był bardzo, bardzo mocno napity. Odsączamy go do tak praktycznie pół suchego. Mamy właśnie tak nasączony wałek. Olejujemy blat. Możemy go w pierwszej kolejności poolejować obojętnie. W jedną stronę i robimy w taki sposób. Wałek ten pozwoli nam nałożyć po takim odsączeniu zrobienia około metra kwadratowego. Wtedy nałożymy gramaturę około trzydziestu pięciu do trzydziestu gram na metr kwadratowy. Finalnie musimy nałożyć sześćdziesiąt gram na metr kwadratowy, żeby było w pełni zabezpieczone drewno przeciw właśnie wilgoci, plamom. I robimy teraz krawędzie, czyli całe krawędzie, żeby równomiernie był po całości zaolejowany. I pamiętamy, żeby finalną tą właśnie warstwę zrobić równomiernie wzdłuż słojów drewna. Nakładamy to wałkiem. Na końcu wałek delikatnie unosimy, żeby nie było śladu po wałku. I tak zrobiony blat zostawiamy na około dwanaście godzin. Najlepiej jest do drugiego dnia.
Czekamy dwanaście godzin. Po dwunastu godzinach blat nam wyschnie. Delikatnie podniosą nam się znowu właśnie włoski, bo taki delikatnie będzie chropowaty. Bierzemy wtedy włókninę czterysta, trzysta osiemdziesiąt w tej granulacji. To jest coś takiego. Po tych dwunastu godzinach albo na drugi dzień przecieramy cały ten blat, żeby tych włosków się pozbyć. Potem ponownie go z pyłu ścieramy i drugi raz nanosimy wałkiem Top-Olej do blatów kuchennych. I po kolejnych dwunastu godzinach mamy gotowy blat, możemy go montować. Tak wygląda blat po nałożeniu pierwszej warstwy. Teraz musimy odczekać dwanaście godzin, żeby nałożyć drugą warstwę. Tak wygląda finalnie zabezpieczony blat. Do pielęgnacji takich blatów mycia nie używamy detergentów. Używamy do tego specjalnie przygotowanych preparatów marki Osmo. Tak pielęgnowany blat posłuży nam bardzo długi okres czasu.